Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na Amidex T V. Dzisiaj porozmawiamy o małym elemencie rolety zewnętrznej, o elemencie, o którym pewnie większość z Was nigdy nawet nie słyszała, a jak słyszała, to niespecjalnie zastanawialiście się, czy chcecie zamówić taki lub inny model, a akurat ślizgu. Ślizg, o którym mowa dzisiaj, czyli iSlide, to bardzo nowatorski produkt, który zdecydowanie ułatwia obsługę rolety zewnętrznej w przyszłości. Dopóki wszystko z roletą jest w porządku, tak naprawdę nie musimy o ślizgu w ogóle myśleć, natomiast w sytuacji, kiedy zaczyna coś się dziać z pancerzem, e, przeboje, które przyjdzie nam przejść w trakcie wymiany pancerza, koszty, e, i kłopot zdecydowanie, e, powodują, że warto zastanowić się nad ślizgiem firmy ProTechnica. iSlide, ten produkt składa się z trzech elementów. Jest to baza ślizgu, jest to nakładka i jest to zatyczka listwy dolnej. I tak widać, jest ona wymienna. Można ją zdjąć i można ją założyć. Ślizg w rolecie zewnętrznej, oprócz tego, że powoduje, że pancerz płynnie przechodzi do prowadnic, ma też jeszcze drugie zadanie. Dzięki nowym ślizgom nie musimy montować na rolecie zewnętrznej buforów. Bufory to były takie elementy, które kiedyś były montowane standardowo w każdej rolecie. One wystawały poza obrys listwy dolnej, opierały się o e, rewizję rolety, powodowało, że ta rewizja się wykrzywiała, e, odchylały też nam e, listwę dolną od pionu, generalnie wyglądały mało estetycznie. Dzięki zastosowaniu ślizgów z blokadą listwy dolnej mamy możliwość zabezpieczenia rolety przed zwinięciem do środka. Jak widać, tutaj nie ma możliwości wsunięcia listwy do środka rolety zewnętrznej. Dzięki temu nie ryzykujemy tym, że pancerz zgnie się w całości i zniszczy nam się poprzez obracanie się w środku skrzyni. Pokażę Państwu teraz, jak wygląda demontaż pancerza w tradycyjnej rolecie ze, ze zwykłymi ślizgami, a jak wygląda demontaż pancerza w rolecie, która ma iSlide. Rozwijamy pancerz do pozycji dolnej, zdejmujemy wieszaki i wyciągamy pancerz przez górę. W przypadku tradycyjnej rolety zewnętrznej zablokuje się ona tutaj w, tym, w tej pozycji, ponieważ e, zatyczki listwy dolnej uniemożliwiają wyciągnięcie pancerza przez ślizgi. Zwykle ekipa w tym miejscu rozwierca listwę dolną, przecina ją w pół, e, wyszarpuje ją po kawałku e, i po prostu niszczy roletę albo rozchyla prowadnicę, robi różne rzeczy, żeby tylko się pozbyć problemu. Potem, żeby wsunąć z powrotem pancerz w roletę, znowu kolejny raz trzeba ją, prze, trzeba ją przesunąć wzdłuż prowadnic i żeby kolejny raz zabezpieczyć listwę dolną przed wysuwaniem, trzeba zamontować do niej bufory, które już nie wyglądają specjalnie estetycznie. Co w przypadku iSlide?
Demontujemy zatyczki i wysuwamy pancerz. Nie jest to operacja specjalnie trudna. Po wymianie lamel, nie wiem, wyczyszczeniu, co tam potrzebujemy zrobić. Kolejny raz wkładamy pancerz, przekładamy go przez ślizgi, zakładamy nakładki i z powrotem zapinamy wieszaki. Czy mają jeszcze jakieś inne zalety? Oczywiście. Proszę zobaczyć. Standardowo listwa dolna wystaje na dół na trzy i pół centymetra. Jest wyraźnie widoczna w rolecie zewnętrznej. Po zwinięciu do końca rolety na dole odstaje nam trzy i pół centymetra listwy dolnej. Nie wygląda to specjalnie estetycznie. Jeżeli chcemy, żeby roleta po zwinięciu była naprawdę zwinięta do końca, wystarczy odwrócić zatyczkę i tak widzimy z tej strony mamy tutaj, mamy tutaj odwróconą zatyczkę listwy dolnej i ten uchwyt, blokada jest na dole, gdzie zwykle jest ona, jak tutaj widać, u góry. I wtedy tak naprawdę widoczny element listwy dolnej to jest tylko półtora centymetra, więc chowa się nam praktycznie pancerz w całości. Te półtora centymetra wystarczy, żeby pancerz działał dobrze, żeby się nam rozwijał i zwijał, żeby płynnie roleta przechodziła do prowadnic. iSlide można kupić w wielu różnych kolorach. Jak widzimy, mamy tutaj kolor biały, brązowy, beżowy lub sosna. Tutaj mamy antracyt, jasny, szary, szary i karmel. Dzięki temu można dopasować je do odpowiedniego pancerza w rolecie zewnętrznej. Czas teraz na chwilę podsumowania. iSlide. Czy warto go zastosować? Według mnie oczywiście warto. Różnica w ogólnym koszcie rolety jest minimalna, o ile w ogóle jakakolwiek wystąpi, a mamy produkt, który nam daje spokojną głowę w przyszłości. Jeżeli będzie potrzeba wymiany pancerza albo demontażu pancerza, w przypadku iSlide jest to sprawa banalna, można to zrobić dosłownie w kilka, w kilkanaście minut. Jak pokazywałem, za pomocą śrubokręta możemy zdemontować nakładki i pancerz spokojnie wysuwa się nam z rolety. W przypadku, gdy mamy wymianę pancerza w tradycyjnej rolecie, bez ślizgów iSlide jest to rozwiązanie bardzo kłopotliwe i długotrwałe. I po prostu trzeba poświęcić sporo czasu, ekipa się musi sporo napracować, żeby ten pancerz nam zdemontować. No więc warto o tym pomyśleć już wcześniej na etapie produkcji, na etapie zakupu rolet.
Jest to produkt bardzo trwały. W ciągu dwóch lat, odkąd został wprowadzony przez naszą firmę jako standardowy ślizg do rolet natynkowych, nie mieliśmy ani jednej reklamacji na działanie ślizgu iSlide. Dwa lata to niezbyt długi okres czasu, więc ktoś może powiedzieć, że może problemy wystąpią po, nie wiem, po pięciu, po dziesięciu latach. Rolety zewnętrzne zwykle e, są na elewacjach przez wiele, wiele długich lat. W odróżnieniu od zwykłego ślizgu, iSlide może być natomiast wymieniany. Ten element ścierny, po którym przesuwa się pancerz, nakładka, może być po prostu zdjęty i wymieniony na nowy. Gdyby nawet się okazało właśnie, że się to starło, że ten element zużył się od regularnego użytkowania, możemy zdemontować i założyć nową nakładkę i problem minął. Myślę, że te informacje jasno przedstawiły Państwu, że warto pomyśleć o ślizgu w Waszej rolecie, nawet jeżeli wcześniej o nim nigdy nie myśleliście. Za uwagę serdecznie dziękuję. Oczywiście zapraszam do oglądania przyszłych filmów, do subskrybowania kanału. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.